Witam w kolejnym Q and A. Wiem, że bardzo e, lubicie tą serię, na pewno część z was lubi tą serię, ja też lubię ją nagrywać, bo lubię właśnie sobie podpowiadać konkretnie e, tym osobom, których, wiecie, no po prostu jakoś tak się możemy zaangażować, mogę właśnie komuś konkretnie e, coś poradzić, odpowiedzieć, możemy się trochę lepiej poznać, wiecie, o co chodzi, nie? Także nie przedłużając, lecimy. Czy to możliwe, że jednocześnie waga mi wzrosła, ale centymetry spadły? Jestem na redukcji i no. I tu Ewelina pyta. I jest to bardzo ważne, że to pyta Ewelina, dlatego że Ewelina najbardziej prawdopodobnym jest to, że jednak jest kobietą. A kobiety mają cykl menstruacyjny. A jeżeli mają cykl menstruacyjny, no to ta waga może się wahać w ciągu miesiąca w zależności od tego, w jakiej fazie cyklu są. I kolejna sprawa jest taka, że jeżeli jest ktoś, kto zaczyna redukcję i jednocześnie zaczyna treningi, to może być tak, że tkanka tłuszczowa spadnie, przez co spadną wymiary, ale wzrośnie tkanka mięśniowa, wzrośnie glikogen, więc ta waga również wzrośnie. Więc wiecie, ten stosunek może być taki, że więcej nam dojdzie niż zejdzie, ale dalej ten tłuszcz nam schodzi. Dlatego ja zawsze właśnie mówię, żeby nie patrzeć tak na tą wagę, wiecie, jak ciele namalowane wrota, że patrzymy po prostu i nie wiemy, o co chodzi, bo ta waga nie jest najlepszym wyznacznikiem. Oczywiście w skali powiedzmy dwóch, trzech miesięcy redukcji ta waga powinna spaść. Jeżeli mamy na przykład do zrzucenia dziesięć kilogramów, to nie jesteśmy w stanie tych dziesięciu kilogramów sobie dorzucić do tego. Ale w skali na przykład dwóch, trzech tygodni jak najbardziej może tak być, że ta waga nie będzie aż tak znacząco spadała. Dlatego ja w pierwszej kolejności mówię, żeby ludzie patrzyli nawet nie na wymiary, a na to, jak się po prostu czują, jak wyglądają, jak leżą na nich ubrania. Bo wiecie, z wymiarami też może być różnie, aczkolwiek jest to lepszy wyznacznik niż waga ciała. Także w takim przypadku nic bym nie robił, znaczy, że wszystko idzie w dobrym kierunku, niczym się nie przejmuj, jest dobrze. Kolejne pytanie. Ulubiony film, piosenka i najlepsze wspomnienia z dzieciństwa. Po kolei. Ulubiony film. Ym, tutaj waham się między dwoma tak naprawdę. Jeden to jest Blade, E, <laughs> Łowca wampirów. Tak, oglądałem to jako dziecko. Na szczęście moi rodzice nie, nie, nie patrzyli za bardzo na to, co oglądam, nie mieli z tym problemu. E, ja się bardzo cieszę, e, bo naprawdę ten film widziałem mnóstwo razy. E, kolejnym moim filmem ulubionym to jest Gliniarz z Beverly Hills i to też był film, który e, jako powiedzmy jeszcze młodszy dzieciak niż jako powiedzmy ten, co oglądał Blade'a, no to też ten film oglądałem naprawdę miliard razy, tę piosenkę katowałem milion razy, która jest w Gliniarzu z Beverly Hills. Eee, a jeżeli chodzi o takie czyste wspomnienia, ciężko powiedzieć, nie mam, nie mam czegoś takiego konkretnego, co jakoś wspominam e, za specjalnie. To nawet nie mówię o dzieciństwie, tylko w ogóle, jakby nie mam aż takich wspomnień z czymś konkretnym, żebym na przykład za tym tęsknił, albo żeby to budziło jakąś we mnie nostalgię. E, jeżeli chodzi jeszcze o piosenki z dzieciństwa, to mm, Ciężko powiedzieć. Tutaj wymienię, wymienię te, które pierwsze mi przychodzą do głowy. To pierwsza to jest Nickelback How You Remind Me i to jest jedna z, <laughs> jedna z pierwszych piosenek, które pobrałem z internetu. W ogóle jak były początki internetu, to pamiętam, że ta piosenka, nie wiem, się chyba ściągała z pół godziny, nie? Tam były, nie wiem, dwa, dwa megabajty, e, ale taki, taki szybki był internet wtedy. E, druga to jest Linkin Park In The End. E, to też jest taka piosenka, którą pamiętam, i Points of Authority, też e, Linkin Parka. E, tak się chyba nazywa ta piosenka. Mam, mam nadzieję, że, że dobrze powiedziałem, że nie, nie, nie zjebałem. E, ale tak, to, to, to są te piosenki, które mi się tak kojarzą z, z dzieciństwem, że je rzeczywiście katowałem, e, że je znałem na pamięć, nie? I, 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 i do, do dzisiaj je lubię, o tak powiem. Co sądzisz o aplikacji Fitatu? Nie umiem, trzymam diety, jem po prostu mniej licząc kalorie. Coś mi to da? Tak, jak najbardziej. No ja z Fitatu korzystałem, jak powiedzmy liczyłem kalorie przez wiele lat. Jest to bardzo dobra aplikacja. Um, to nie jest sponsorowany <laughs> materiał, <laughs> ale no nie, to jest, to jest dobra aplikacja, nie ma co ukrywać. Ja zawsze, e, bo była taka faza, że na początku był MyFitnessPal i z tego dużo ludzi korzystało, mi nigdy nie, nie pasował i nigdy jakoś nie lubiłem korzystać, wolałem właśnie um, Fitatu jak, jak już powstało. E, I tak, jak najbardziej tak. I to jest właśnie trzymanie diety tak naprawdę, no bo trzymasz się jakiegoś założenia, więc jesteś na dobrej drodze. Czy są jakieś ćwiczenia lecznicze zmniejszające ból w barkach? I tutaj tak naprawdę ym, odpowiem tak, oczywiście, że są ćwiczenia, ale nie powiem ci jakie, dlatego że zależy od czego ten, z czego ten ból wynika, bo ten ból może nie wynikać z samego bólu w barku, w sensie, że masz jakieś uszkodzenie, musisz wzmocnić, tylko to może być spowodowane tym, że chociaż masz przykurczony, przykurczoną klatkę piersiową i masz przodopochylenie barku, masz protrakcję i jakby to powoduje problem i, i to powoduje ból i z tym trzeba było coś zrobić i na to nie ma jakby ćwiczeń na barki, tylko się będzie zupełnie co innego robiło, także trzeba przede wszystkim zawsze w pierwszej kolejności znaleźć źródło problemu, żeby znaleźć e, rozwiązanie na ten problem. Także no tu mówię, nie jestem w stanie nic e, konkretnego doradzić. Biorę melatoninę o dwudziestej pierwszej, o ósmej czuję się zamulona. Dlaczego taki efekt? E, bardzo możliwe, że po prostu jest to za duża dawka melatoniny. To jedyne, co mi przychodzi do głowy. Ewentualnie może być tak, że po prostu ty tak reagujesz na melatoninę i trzeba byłoby e, zmienić na coś innego. Um, Asia też tak ma, że ona po melatoninie na przykład bolała ją głowa rano i w ogóle się źle czuła. E, u mnie, szczerze mówiąc, Nawet nie pamiętam, ja melatoniny bardzo mało i rzadko używałem, także ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ale ja na przykład, bo czasami, czasami biorę hydroksyzynę, właśnie też na, na, na sen, rzadko, ale, ale biorę i też mam tak, że czasami czuję się dobrze, a czasami właśnie czuję się mega przymulony yy, i, i jest lipa, mimo tego, że to jest ta sama dawka, więc no, no ciężko powiedzieć. Czy przewidujesz jakąś promkę na sześćdziesiąt dni challenge na Black Friday? Nie, nie przewiduję, dlatego że sześćdziesiąt dni challenge to jest e-book, który jest dostępny tylko w listopadzie, więc powiem wam tak. Oczywiście mógłbym zrobić tak, że wystawiłbym ten produkt w wyższej cenie niż teraz jest i przecenić go na tą cenę, która teraz jest i powiedzieć, że jest promocja. Ale ja nie lubię takich chwytów robić, tylko nawet wyszedłem z założenia, że jeżeli jest to produkt, który jest dostępny tylko czasowo, no to robienie na niego promocji jest trochę bezsensowne, bo jakby po co? Wiecie, on się więcej nie pojawi, więc... Także nie przewiduję promocji, za to jest promocja na całej stronie minus dwadzieścia pięć procent na wszystkie inne programy i jadłospisy właśnie do końca listopada. I tu a propos tych programów mamy kolejne pytanie, a raczej oskarżenie. <laughs> Siemka, krytykujesz trenerów, którzy sprzedają gotowce, a sam sprzedajesz gotowe plany. Yy, ale jest pewna różnica. Ja nie krytykuję kogoś, kto sprzedaje gotowce. Ja krytykuję kogoś, kto mówi, że układa indywidualny plan, a sprzedaje gotowce. Jeżeli ktoś mówi, że słuchajcie, to jest plan gotowy, jakby kupujecie, macie, nie macie wpływu na to, co tam, że tak powiem, jest, yy, to, to nie jest oszustwo. I ja nie mam z tym problemu. Ja mam problem z tym, że ktoś ma w konsultacji, na przykład ma ofertę konsultacji, ma, że indywidualny plan treningowy, a wysyła gotowca. To to już jest oszustwo, to jest dosłownie kłamstwo i też dlatego jest różnica w cenie. Dlatego mój program, powiedzmy, będzie kosztował sto złotych, a na przykład indywidualna konsultacja by kosztowała trzysta złotych, bo wymaga ode mnie więcej pracy, właśnie to, że to jest indywidualnie dopasowane i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli ktoś za dwieście czy trzysta złotych wysyła gotowy plan i mówi, że jest indywidualny, no to to już jest oszustwo i ja z tym mam problem. I, i tylko i wyłącznie z tym. Jak odzwyczaić się od podjadania słodyczy? Po pierwsze to powiedziałbym, żeby sobie zrobić na nie miejsce po prostu w ciągu dnia na diecie. Że wiecie, po prostu ustalacie, że na przykład, nie wiem, macie w ciągu dnia, e, nie wiem, że po obiedzie czy coś na deser jecie sobie jakiegoś tam małego batonika, kawałek czekolady czy coś, wliczacie, to nie ma problemu, e, jest spoko. Druga sprawa, jeżeli wam to nie pasuje, nie jesteście w stanie na przykład sobie to, tego ogarnąć, tak, e, no to po prostu zrezygnować ze słodyczy, a na przykład zastąpić je chociażby owocami, że wiecie, jeżeli macie właśnie po obiedzie ochotę na słodkie, to zamiast na przykład batona jecie banana. Kalorii dostarczycie bardzo podobną ilość, dalej macie coś słodkiego jednak, ale jest to dużo bardziej wartościowe, dużo bardziej odżywcze. Następna sprawa jest, żeby wybierać powiedzmy albo mniejsze wersje tych słodyczy, albo bardziej powiedzmy, nie wiem, no chociażby białkowe. Ja na przykład często jem batony proteinowe, jak mam ochotę coś na coś słodkiego, bo ja nie mam czegoś takiego, że e, no mu, musi to być, wiecie, taki typowy słodycz, typu, nie wiem, Snickers, Mars, Twix, Milky Way, cokolwiek, tylko ja mam po prostu na przykład czasami ochotę na batona i y, mi, mnie totalnie robi taki baton proteinowy i sobie czas do czasu właśnie zjem i jest gites. Ile białka max w jednym posiłku, co jeśli zjemy za dużo, na przykład czterdzieści pięćdziesiąt gramów? To nie jest za dużo, yy, tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak za dużo białka na jednym posiłku. Może być za dużo białka w ciągu dnia, co po prostu jest bez sensu, na przykład, nie wiem, jedzenie trzech czterech gramów na kilogram masy ciała, yy, co już jest, no, no w ogóle ciężko to osiągnąć, <laughs> taki próg, ale no nie ma czegoś takiego, że zjemy za dużo, także jak najbardziej możesz yy, te czterdzieści pięćdziesiąt gramów jeść. Ja, ja zazwyczaj tyle po prostu nawet jem yy, na, na posiłek. Dieta w święta, jak się do tego odnieść? No po prostu jakby no, masz dwie opcje, albo męczysz się, ale dlaczego inaczej? Skoro zadajesz takie pytanie, to znaczy, że jest to problem, a skoro jest to problem, to dlaczego by go nie rozwiązać w tak prosty sposób, jak to, żeby się po prostu tym nie przejmować? Czyli jesz normalnie po prostu tak jak wszyscy, ale, nie, z jednej, ale z drugiej strony nie rzucasz się na jedzenie, bo wiecie, to jest pewna różnica między tym, żeby zjeść normalnie, a z drugiej, żeby zrobić takie a wyjebane cheat day, jem po prostu, żeby do pożygu, bo jakby jutra miało nie być. I ja na przykład tak kiedyś miałem, jak miałem zaburzenia odżywiania, no to jak ja trzymałem michę, no to ja w święta, powiedzmy, jak była Wigilia i tak dalej, no to ja potrafiłem jeść po sześć osiem tysięcy kalorii tego dnia, e, bo właśnie miałem takie podejście, że wyjebane, nie? Trzy dni po prostu lecimy na pełnej e, i pamiętam <laughs> nawet, nawet takie kiedyś zrobiłem zdjęcie, że rano i, do, rano i wieczorem i, i zważyłem się i zmierzyłem i miałem plus jedenaście centymetrów w pasie od rana do wieczora, bo tak mi wywaliło brzuch od tego żarcia i chyba tam trzy albo cztery kilogramy więcej ważyłem na wieczór, nie? Właśnie po tym, po tym całym jedzeniu, no bo ja potrafiłem, wiecie, zjeść dwa talerze żarcia, potem zjeść na przykład, nie wiem, piętnaście pierogów, a potem opierdolić piętnaście piętnaście centymetrów makowca, nie? Bo ja makowce to już na centymetry, a nie na kawałki e, jadłem. Także po prostu zjeść normalnie, bo pamiętajcie, że to są, nie wiem, nawet jeżeli to będą trzy dni, to dalej macie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. I <laughs> wiecie, to jest tak, że od jednego hamburgera, czy od, nie wiem, od jednego pieroga nie przytyjecie, no to od jednej sałatki nie schudniecie, nie? Witaminy lepiej brać razem w tabletce czy osobno? I to jest takie pytanie, że ja sobie tego nie wyobrażam, że ktoś, nie wiem, kupi po prostu wszystkie witaminy osobno, które są w takim kompleksie witamin minerałów, no bo to wtedy nie wiem, ile by suplementów trzeba było kupić i brać, więc to jest totalnie bez sensu. Generalnie branie właśnie takich kompleksów witaminowo-minerałowych według mnie jest bez sensu, bo większość z tych witamin my po prostu bardzo łatwo dostarczymy z pożywienia, większość tych minerałów bardzo dostarczymy łatwo z pożywienia, jeżeli ta dieta jest w miarę zbilansowana, bo ja nie mówię, że trzeba jeść nie wiadomo jak czysto, ale jeżeli jemy powiedzmy właśnie te, nie wiem, czterysta gramów warzyw i owoców dziennie, jemy jakieś pełnoziarniste zboża, mięso, wiecie, jakieś tłuszcze powiedzmy zdrowe źródła tego tłuszczu, no to my wszystko dostarczymy i tak naprawdę jedyna witamina, którą musimy e, i powinniśmy suplementować, to jest witamina D trzy. E, I u wegan jest to B dwanaście, dlatego że B dwanaście nie jesteśmy w stanie dostarczyć ze źródeł roślinnych, więc weganie muszą się witaminą B dwanaście suplementować, żeby nie mieć problemów. Jak schudnąć z Hashimoto? Liczę kalorie i będąc na deficycie nie działa. Przykro mi to mówić, ale nie jesteś na deficycie. Jakby nie da się nie chudnąć na deficycie. I słuchajcie, to jest pewna różnica, bo jeżeli wy na przykład wyliczycie sobie kalorie w kalkulatorze i będziecie się ich trzymać, to nie znaczy, że jesteście w deficycie, bo wam kalkulator tak pokazał, bo wy możecie mieć mniejsze zapotrzebowanie niż wynika z tego kalkulatora, bo może przeszacowaliście e, aktywność swoją i ruszacie się mniej niż myśleliście, e, albo jakieś są inne powody, ale nie da się nie chudnąć na deficycie e, i Hashimoto tutaj nie, nie przeszkadza w tym. Dalej przy Hashimoto, żeby schudnąć, trzeba być w deficycie i w ogóle w, przy każdej jednostce chorobowej, żeby schudnąć, trzeba być w deficycie kalorycznym. Nikt jeszcze kurwa nie schudł na, na że tak powiem, e, surplusie kalorycznym, bo no, no nie da się. Czy białka z mięsa są bardziej wartościowe od białek z twarogu, skyrów, et cetera? I tutaj jest bardzo śmieszny temat, dlatego że jest to coś, co nie wiem <laughs> dlaczego w ogóle jeszcze się pojawia i w ogóle ktoś ma czelność powiedzieć, że powiedzmy, że teraz rzadziej, że twaróg jest na przykład gorszy od mięsa, gdzie Lyle McDonald w książce Protein Book, która ma już chyba, nie wiem, dwadzieścia lat, udowodnił wtedy już, że tak nie jest, że jeżeli spojrzymy na przykład na aminogram twarogu, no to on nie jest gorszy od aminogramu chociażby polędwicy wołowej, która jest tak wychwalana często przez kulturystów. Jeżeli spojrzymy oczywiście na inne wartości odżywcze, no to tu możemy oczywiście się kłócić, że wołowina może wypadać lepiej, ale jeżeli mówimy tylko o białku, to pamiętajcie, że nabiał to dalej jest białko odzwierzęce, dalej ma pełny, pełen aminogram, dalej właśnie jest pełnowartościowym białkiem i dalej jest bardzo dobrym źródłem białka. Oj, tu a właśnie a propos tego jest kolejne, że nie jestem wege, ale czy białka z mięsa są niezbędne, czy mogę dobijać serwatką? Jak najbardziej, możesz dobijać, dlatego że serwatka jest z nabiału i jest białkiem odzwierzęcym. Powiem nawet więcej, że serwatka białka ma najwięcej leucyny, czyli aminokwasu, który jest najważniejszy w syntezie białek mięśniowych, żeby ta synteza, żeby do tej syntezy, syntezy doszło, żeby zwiększyć tak zwany M P S, czyli właśnie Muscle Protein Synthesis, no to ta leucyna jest niezbędna, jest niezbędna około trzech gramów tej leucyny, a powiedzmy, że takie W P C ma mniej więcej dziesięć do dwunastu gramów tej leucyny w stu gramach. Nie mówię tu o stu gramach produktu, tylko o stu gramach białka, ale powiedzmy, że dziesięć do dwanaście procent białka z W P C to jest leucyna, a na przykład w takim mięsie jest to od ośmiu do dziesięciu procent. Gdzie można wysłać feedback Twoich planów treningowych? Chcę pochwalić i opierdzielić. Jak najbardziej możesz to zrobić, pisząc po prostu opinię na stronie. Pod każdym produktem jakby jest możliwość e, skomentowania, zopiniowania danego produktu i jak najbardziej ja jestem e, e, <laughs> gotowy na, na opierdziel i, i również na pochwałę. Jeśli teraz miałbyś zostać trenerem personalnym, to czego byś zaczął? E, powiem wam tak, ja, mm, ja nie jestem, że tak powiem, tradycjonalistą i ja nie jestem osobą, która na przykład, nie wiem, prowadzi treningi na siłowni, e, wiecie, takim typowym trenerem personalnym, tylko ja działam online, więc ja swoje rady będę dawał tak, jakbym działał online, no bo jakby w tym jestem ekspertem, w tym się e, specjalizuję i zacząłbym oczywiście od TikToka, od rolek na Instagramie i ogólnie od social mediów, ale właśnie jeżeli chodzi o, e, o to, jakbym miał jedną rzecz z tego wybrać, to zdecydowanie wybrałbym nagrywanie krótkich form wideo. Teraz. Możliwe, że wiecie, że za pół roku, za rok będzie inaczej, ale na ten moment wybrałbym krótkie właśnie wideo, e, zwłaszcza takie do trzydziestu sekund i wtedy, jeżeli nagrywamy właśnie takie krótkie wideo w pionie, no to mamy od razu materiał na TikToka, mamy materiał na Instagrama właśnie na rolki, mamy materiał na YouTube Shorts, mamy materiał na Pinteresta, mamy materiał na Facebooka, więc robimy jedno, jeden materiał, który możemy wrzucić na pięć platform. Jeżeli zrobimy trzydzieści materiałów, to mamy łącznie sto pięćdziesiąt jakby, yy, sto pięćdziesiąt materiałów, nie? Bo może być tak, że jakiś filmik, i to u siebie zresztą widziałem, że może być tak, że filmik na przykład na TikToku mi poszedł tak umiarkowanie, ale na przykład na YouTube Shorts bardzo dobrze, albo na odwrót, że na YouTube Shorts poszedł chujowo, a na TikToku poszedł bardzo dobrze. Ale wiecie, skoro mam już materiał, to dlaczego miałbym go nie wrzucić po prostu na większą ilość platform? Także ja to bardzo polecam każdemu, kto to ogląda i kto, kto tworzy treści, że załóżcie sobie YouTube'a chociażby właśnie dla tych shortsów i wrzucajcie jak najwięcej, w sensie w jak najwięcej miejsc, bo nie wiecie, gdzie zażre, a często jest tak, że naprawdę nie wiecie, kto gdzie, na co kiedy wpadnie. E, także tak. Czy wrócisz do nagrywania podcastów? I tu powiem wam, że bardzo bym chciał, tylko to nie jest do zrealizowania totalnie na ten moment. Także może kiedyś to zrobię, zobaczę, może mi się odwidzi, może już te podcasty nie będą tak szły albo nie wiem, cokolwiek, ale ja bym chciał podcasty robić tak jak teraz jest na przykład w studio, nie? Mam tu studio nagrań i ja bym chciał właśnie takie podcasty robić w takiej formie, żeby to było na, na pełnej kurwie, nie? Że wiecie, mamy fajny background, żeby było wideo, żeby były trzy kamery ustawione, jeden taki trzeba by dwóch gości, po, po dwie kamery, tak żeby była jedna na jednego gościa, jedna na prowadzącego, e, tak żeby był właśnie fajny montaż przy tym, tylko to jest bardzo trudne do zrealizowania, bo mówimy tutaj raz o dużych kosztach samego sprzętu, dlatego że powiedzmy mój aparat, którym teraz nagrywam, kosztuje około piętnastu tysięcy złotych, więc mówimy tu o trzech takich kamerach, więc mówimy tu o czterdziestu pięciu tysiącach złotych. Powiedzmy, że ewentualnie mógłbym mieć te dwie tańsze, ale to dalej jest załóżmy no minimum dziesięć koła. Do tego oczywiście jakiś tam podcaster, mikrofony, operator, bo przy tym musi być ktoś, kto będzie sprawdzał jakby dźwięk, czy, czy wszystko się dobrze nagrywa, czy kamery się, się czy kamery nagrywają i, i nie ma żadnych problemów. E, do tego jeszcze koszt studia, że wiecie, właśnie wyciszyć jakiś pokój, zrobić jakiś fajny background, więc ogólnie mówimy tutaj o jednorazowym, powiedzmy, koszcie dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych, plus e, jakby ten operator i montażysta, nie? To też jest załóżmy trzysta pięćset złotych za materiał. E, więc mówię, to są duże koszta i powiedzmy, że jeszcze z tymi kosztami byłbym w stanie się <laughs> pogodzić e, na ten moment, ale problemem jest czas, że jednak to jest wymagające, bo wiecie, e, no warto zapraszać gości jednak, bo podcast samemu to trochę taki według mnie jest niewypał i e, no bez sensu, nie? No, oczywiście można, ale zawsze te odcinki z gościem są fajniejsze, bo można się czegoś dowiedzieć e, i, i wtedy to się nagrywa na zasadzie takiej, że prowadzący chce poznać gościa, nie? Więc to jest taka naturalna rozmowa i bardzo łatwo jest zrobić półtorej godziny materiału, dwie godziny materiału, zwłaszcza jeżeli jest fajny, rozgadany gość e, i wiecie, to zajmuje do przygotowania, trzeba się przygotować do takich odcinków, także wiesz, Także wiecie, to e, ja bardzo chętnie bym to zrobił, tylko mówię, no nie na ten moment, e, może, może za rok, może za, nie wiem, dwa lata, ale kiedyś na pewno chciałbym do tych podcastów, e, w sensie chciałbym może nawet nie wrócić, tylko zacząć robić, bo chciałem właśnie zacząć robić na takiej, powiedzmy, pełnej kurwie, <laughs> ale do tego właśnie też potrzebne jest miejsce, bo wynajmowanie studia za każdym razem do nagrywania jest trochę męczące. Eee, właśnie, żeby ominąć na przykład te koszty, no bo raz, że jesteśmy ograniczeni takim, że musimy gdzieś jechać, dwa, że nie zawsze termin się będzie zgadzał i nie zawsze może być tak, że będzie wolne studio, eee, no i musimy za każdym razem płacić powiedzmy sto dwieście złotych za godzinę wynajęcia studia, więc koniec końców nagrywając na przykład sto odcinków, no to bardziej się opłaca e, mieć jakby swoje miejsce, nie? Ale mówię, no jak ja wrócę, znaczy jak kiedyś zacznę robić podcasty, to chciałbym być na takim poziomie od razu jakby z wejścia, jak chodzi o powiedzmy jakość i format, jak nie wiem, chociażby przygody przedsiębiorców, gdzie byłem, e, albo właśnie tego typu podcasty, to powiedzmy te, takie z wyższej półki. Jefferson Curl, czy robić i po co? Jefferson Curl to jest taki martwy ciąg powiedzmy z kocim grzbietem, w sensie po prostu się z, y, zaczynamy zginać i każdy kręg po kręgu musi zejść w dół e, i potem prostując się robimy to samo, tylko na odwrót. I czy robić i po co? Według mnie to nie jest ćwiczenie, które, nie wiem, każdy powinien robić, albo że każdy będzie miał z tego benefity. To jest bardziej ćwiczenie y, akcesoryjne, żeby wzmocnić w momencie, gdy ktoś potrzebuje, żeby to wzmocnić, nie? E, także no, zależy od tak naprawdę osoby i sytuacji. Tatuaże u lasek, takie jak na przykład ma Dane. E, rozumiem, że pytanie jest, co myślę.
E, szczerze mówiąc, totalnie koło chuja mi to lata. W sensie na przykład są faceci, który, których jarają wydzierane laski, e, albo takie, co ich obrzydzają. I mi naprawdę serio nie robi mi to różnicy. Po prostu u niektórych dziewczyn, kobiet to pasuje, w sensie pasują te tatuaże, u niektórych nie. Na przykład ja sobie nie wyobrażam Asi z wydzieranym rękawem, według mnie wyglądałoby turbo głupio. E, jakiś tam mały, powiedzmy, skromny tatuaż spoko. E, a tak mówię, u dziewczyn to mam takie, że nie zwracam za specjalnie na to uwagi, czy ma te tatuaże, czy nie. Już się tak przyzwyczaiłem do nich, e, że ktoś je ma, że no, no nie robią mnie, nie? W ogóle. E, no. Czy słuchać muzyki na treningu? David Goggins mówi, że to oszukiwanie. Słuchajcie, dla mnie David Goggins to jest no, gość, który robi ekstremalne rzeczy. Więc robienie treningu bez muzyki to jest jedna z właśnie z takich ekstremalnych rzeczy. I wiecie, no on ma swoje zdanie, no ale to nie jest oszukiwanie, no bo jakby dlaczego to miało być oszukiwanie? E, badania jasno mówią, że muzyka w trakcie treningu, taką, którą lubicie, no ogólnie, generalnie słuchanie muzyki podczas ćwiczeń może poprawić wasze efekty, a skoro może poprawić efekty i nie robicie tego za, za pomocą, nie wiem, dopingu czy czegoś, co może mieć skutki uboczne, to dlaczego tego nie robić? Oczywiście ktoś może powiedzieć, że e, wiecie, że z muzyką na przykład zrobisz przysiad dwieście kilo, ale bez muzyki nie zrobisz, nie? I co, że tak powiem, jak będziesz musiał e, zrobić taki przysiad, ale nie będzie muzyki w tle. No kurwa, raczej nie będzie takiego przykładu, bo nikt po prostu nie chodzi po mieście i nie podnosi samochodów tak bez powodu. E, więc no nie, to nie jest <laughs> według mnie oszukiwanie w żaden sposób. Jak się czujecie psychicznie, jak życie? Dobrze, ogólnie właśnie fajnie się wszystko układa, o dziwo, jakby nie ma żadnych problemów i, i wszystko nam ostatnio z Asią idzie w miarę, e, że tak powiem, no po naszej myśli. E, ja od siebie jeszcze powiem, że ja na przykład jak byliśmy na Dominikanie, ja byłem tam dosyć mocno zestresowany, właśnie byłem zestresowany tym daily, byłem zestresowany przed treningówką, e, byłem też nerwowy, ale jak wróciliśmy, to po powrocie ja zacząłem medytować, yy, serio, nie? I powiem wam, ja jeszcze nagram o tym vloga, jak to u mnie wygląda generalnie, bo yy, powiem wam, że jedna książka właśnie utwierdziła mnie w tym, że medytacja to nie musi być coś takiego, że wiecie, przez piętnaście minut siedzicie i o niczym nie myślicie, nie? Że to, nie, że to niekoniecznie tak musi to wyglądać, tylko można to zrobić trochę inaczej i, i powiem wam, że wydaje mi się, że bardzo mi to pomogło. E, Dużo lepiej się czuję i na przykład teraz mogę powiedzieć, że teraz przez ostatnie parę dni tego nie robiłem, bo wiecie, nie miałem czasu, gdzie no to jest bzdura, bo na to jest czas i każdy na to znajdzie czas, tylko po prostu tego nie robiłem z różnych powodów i na przykład już dzisiaj mi tak to przybiło, że wiecie, kolejny dzień muszę nagrywać dosłownie materiał dwie godziny przed publikacją, montować, robić miniaturkę i tak dalej i tak się czuję przytłoczony tym dzisiaj, także jutro na pewno pierwsze co zrobię, jak się obudzę, to właśnie będę medytował.
I tu właśnie odpowiadając na kolejne pytanie, czyli czy pracujesz aktualnie nad wyrobieniem u siebie jakiegoś nawyku, no to właśnie jest to. Tylko powiem wam, że wybrałem sobie strasznie chujowy moment na to, bo właśnie to daily, generalnie listopad, który jest najbardziej pracowitym miesiącem w tym roku, e, to nie był dobry czas na to, żeby sobie coś jeszcze do tego dokładać. Także ja to sobie po prostu daję sobie luz na to, e, jak skończy się to daily, zacznie się grudzień, trochę właśnie będę miał czasu więcej na wszystko, to wtedy na spokojnie będę e, mógł sobie to wprowadzić w życie, bo wiecie, jak już zacznę, powiedzmy, będę miał taki, wiecie, tydzień, dwa tygodnie, że coś robię, no to potem jak zlecą się różne obowiązki, no to łatwiej to będzie utrzymać, niż zaczynać, wiecie, od, od zera, nie? Bo tak jak z treningami siłowymi, że wiecie, jakbym nagle w takim zapierdolu zaczął coś robić, no to trochę ciężko, ale w momencie, gdy ja już ćwiczę dziesięć lat, no to łatwo mi jest po prostu wcisnąć ten trening gdzieś. I tu kolejne pytanie, nie wiem, czy ono jest do mnie skierowane, czy tak generalnie. Czy nie uważasz, że nieumiejętność zredukowania tkanki tłuszczowej to objaw słabej psychiki? Zależy. Wiecie, nic nie jest zero-jedynkowe i nic nie jest biało-czarne. Trzeba na to patrzeć szeroko. Ja będę teraz mówił jakby na siebie, bo powiedzmy, że biorę to pytanie do siebie, bo często takie, że tak powiem, komentarze czy wiadomości dostaję. Słuchajcie, przede wszystkim mi totalnie kurwa nie przeszkadza to, jak ja wyglądam. Więc e, jakby to ludziom przeszkadza. Ja nie wiem, czy oni chcą zwalić konia do mojego six-packa, do żył na klacie i barkach, może to ich jara, nie mam pojęcia, mało mnie to obchodzi, e, ale ja się sobie podobam. Ja można powiedzieć, że teraz ja jestem bardziej pewny siebie, jestem mniej zakompleksiony niż jak byłem w swojej życiowej formie, bo zupełnie mi się zmieniły priorytety. Czy jest to y, objaw swojej psychiki? Po części może i jest. Nie mam totalnie pojęcia, nie, nie, nie zastanawiałem się nad tym, e, bo wiecie, ja po prostu biorę pod uwagę różne rzeczy, bo ja mogę teraz iść w drugą stronę, czy nie jest objawem swojej psychiki, że na przykład jest jakiś trener, który e, zajebiście wygląda i tak dalej, ale na przykład nagrywa TikToka raz w tygodniu zamiast na przykład dwudziestu TikToków w tygodniu. Czy to jest objaw słabej psychiki, że on tak mało nagrywa? Czy to jest objaw słabej psychiki, że on zarabia tylko pięć tysięcy miesięcznie? Bo może jakby się kurwa postarał trochę bardziej i był bardziej pracowity, może by zarabiał dziesięć tysięcy miesięcznie. Wiecie, to bardzo łatwo kogoś stygmatyzować i bardzo łatwo łatkę komuś przyczepić, zwłaszcza na to, czego ta osoba nie ma, nie? Bo, bo nie, nie patrzymy na to jakby szeroko. I, i, i tak samo nie wiem. Ja mogę się pochwalić tym, że przeczytałem przez ostatnie parę lat około pięćdziesięciu sześćdziesięciu książek, przesłuchałem możliwe, że nawet setki godzin podcastów, a jeżeli ktoś tego nie zrobił, to znowu mogę powiedzieć, że to jest objaw swojej psychiki, że on tego nie zrobił. Może tak, może nie, może po prostu ma inne priorytety w życiu. Także ja po prostu wychodzę z założenia, że jeżeli mi coś nie jest potrzebne i ja nie czuję takiej potrzeby, wiecie, ja się źle nie czuję z tym, że nie schudłem, nie zrobiłem formy. Po prostu ja mam to totalnie wyjebane. Eee, Także nie wiem, czy to jest objaw słabej psychiki, bo ja dużo rzeczy jednocześnie nie zrobiłem. I czy one są objawami słabej psychiki? Nie wiem, nie mam pojęcia. E, Jeżeli podobało Ci się to Q and A, to tutaj masz link do poprzedniego. Jeżeli chcesz jeszcze na więcej pytań e, się e, poznać odpowiedź, e, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.